Dla osób, które już prowadzą działalność gospodarczą oraz dla tych, którzy planują jej podjęcie, Wydział Rozwoju Polityki Gospodarczej kolejny już raz zorganizował konsultacje z ekspertami. Pierwsze spotkanie odbyło się we wtorek 8 września. Na kolejny wydział zaprasza już w przyszłym tygodniu.
Inicjatywa polega na tym, żeby nasi przedsiębiorcy lub osoby, które rozpoczynają działalność gospodarczą, myślą o rozpoczęciu działalności gospodarczej, mogły się zapoznać z szczegółami, porozmawiać na wszelkie swoje wątpliwości i zadać pytania ekspertom z Urzędu Skarbowego Jaworznickiego Oddziału i z Zakładu Ubezpieczeń Społecznych w Jaworznie.
Dzięki prowadzonym konsultacjom przedsiębiorcy mają okazję uzyskać niezbędne informacje w jednym miejscu. Na kolejnym spotkaniu dla osób zainteresowanych dostępny będzie ekspert Zakładu Ubezpieczeń Społecznych. Przyszli przedsiębiorcy będą mogli m.in. dowiedzieć się, jakie działania podjąć, jeżeli chcą otworzyć własny biznes.
Bardzo chcemy zachęcić wszystkich do tego, żeby przede wszystkim szukali tej informacji, żeby było jak najmniej wątpliwości już w prowadzeniu firmy, w założeniu firmy. A wiem, że takie wątpliwości są. My tutaj spotykamy się z różnymi zapytaniami. Odwiedzają nas osoby, które myślą o pracy na własny rachunek. Mamy taką możliwość, że tutaj mamy swoje biuro, w którym ich obsługujemy, udzielamy informacji na tyle im możemy. Staramy się pozyskać informacje dla nich i później im przesyłamy. Tutaj na tych konsultacjach mogą wszyscy Państwo porozmawiać z ekspertami i zadać pytania i uzyskać właściwe odpowiedzi eksperckie.
Prowadzona inicjatywa jest odpowiedzią na potrzeby mieszkańców, tych, którzy są aktywni na rynku pracy, jednak poszukują nowych rozwiązań dla swoich firm. Konsultacje z ekspertami mają także pomóc osobom wkraczającym na rynek pracy w przygotowaniu wszystkich niezbędnych formalności. Dodatkowo poza konsultacjami zorganizowany będzie mobilny punkt informacyjny, w którym specjaliści do spraw funduszy europejskich będą udzielać bezpłatnych konsultacji w zakresie możliwości uzyskania wsparcia ze środków Unii Europejskiej.
Zaprosiliśmy tutaj ekspertów, którzy chętnie opowiedzą, gdzie szukać środków na rozwój swojej firmy, gdzie szukać środków na firmę innowacyjną. Mówimy tutaj o dofinansowaniach z Unii Europejskiej. Będą odpowiadali na pytania związane z rozwojem, z rozpoczęciem, z pozyskaniem nowych partnerów, jak zdobyć na tego rodzaju inicjatywy przedsiębiorców środki z Unii Europejskiej. I 22 września będziemy tutaj gościć z lokalnego punktu informacji o funduszach europejskich panów i znów będą do dyspozycji przedsiębiorców i wszystkich tych, którzy mają w kwestiach związanych z pozyskaniem środków unijnych na swoją działalność gospodarczą, będą mogli pozyskać takie informacje.
Punkt informacyjny zlokalizowany będzie w budynku Urzędu Miejskiego przy Placu Górników 5 od godziny 8:30 do 13:00.
Mamy nadzieję, że będzie przedsiębiorców i osób chętnych do zasięgnięcia takiej porady, opinii eksperckiej, że będzie coraz więcej.
Kolejne spotkania z ekspertami, które mają przybliżyć mieszkańcom informacje dotyczące prowadzenia własnej działalności gospodarczej, planowane są również w grudniu.